Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Feldman i to jest taka e, specjalna mapka, którą chciałem wam zaprezentować. Nazywa się su e, serwer, tak, serwer e, Survival. E, o co chodzi w tej mapce? E, to jest taka mapka specjalna jakby do walki. E, wybieramy sobie poziom, e, wybieramy sobie poziom i możemy e, walczyć. E, więc tak, e, zasady są tutaj proste, zwykłe, po prostu e, nie rozwalać klocków, e, można tylko używać itemów, które się tam ktoś dał nam, e, potem tam szukać, coś tam, e, maksimum cztery osoby, nie hakować, nie możemy stawiać bloków tam w arenie, e, <clears throat> coś tu jeszcze, no i takie, o, jakieś problemy masz, to napisz tam do niego. E, Link będziecie mieli w opisie do tej mapki, a teraz wam ją zaprezentuję. E, Ja przed chwilą sobie musiałem ją trochę przetestować, więc zacząłem na tym, czy najłatwiejszym. E, To teraz sobie zacznę na tym. Chociaż nie, bo tutaj jest taka zbroja. A to jest łuk, aha, to są po prostu wyposażenia, które wybieramy sobie, prawda? Ale potem nie możemy wziąć innych chyba. E, No nie, no wtedy miałem bez łuku, więc... Więc, więc... Może zaczniemy sobie teraz z tym. Więc łuk, miecz... E, łuk, miecz, jedzonko. Łuk mamy w sumie jeden potrzebny, ale dobra. Strzały to mamy tutaj. Nie wiem, po co zegar nam dają, ale dobra. I zbroję sobie zakładamy. Proszę bardzo. Pięknie wygląda mój skin w takiej wełnianej, em, skórzanej. I jak widzieliście, spadnęliśmy na płytkę, otworzyły nam się drzwi i dostaliśmy jakieś itemki. Dostaliśmy teraz to, to, to o, to sobie teraz tutaj damy, to jedzonko. No, więc, e, więc, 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 o, zapalniczka jest super. To damy sobie zapalniczkę, to wszystko sobie tak poukładamy. O, jeszcze mamy złote buty. Okej. Jest to tak wygląda. A ja tędy zeszłem. O nie, miałem przy tędy zejść. Ej, pomyłka z mojej strony, ale dobra, nieważne. <laughs> Więc y, teraz e, co? Tutaj mamy właśnie fajne płyty, można sobie włączyć coś. Ja sobie wcześniej włączyłem tą chyba, jeżeli dobrze pamiętam, to włączymy sobie muzyczkę. Okej. Mamy muzyczkę. E, I tak naprawdę możemy zaczynać pierwszy poziom, czyli podchodzimy tutaj do tego klocka i klikamy. Wow, troszeczkę tak zamulało, tam coś się z pistonów, e, konstrukcje otwierają i potwory będą spływać, więc zapraszamy, prawda? No więc jeden zombiaczek pierwszy, już się tam gdzieś, nie wiem, gdzieś wybiera w nie swoje strony. Okej.
No dużo też zombiaczków troszkę. Pierwszy poziom chyba z tej strony jeszcze nic nie wypada. Okej. Pierwszy poziom. Ja, ja radzę w tej mapce e, często używać zapalniczki, ponieważ one się podpalą, trochę tam H P stracą i można dalej w nich nawalać, także to jest też właśnie bardzo fajne. Ja tutaj widzę, to jest w ogóle, sorry, zapomniałem powiedzieć, to jest w ogóle mapka na snapshota jeden dwa W zero pięć, tak chyba, o ile dobrze pamiętam. Więc no, mm, jeżeli ktoś ktoś sobie pokaże, to musi niestety ściągnąć e, snapshota, ale według mnie to jest nieważne, bo o, tutaj się można skampić. E, według mnie to jest nieważne, bo to jest tylko tam dwie minutki roboty, a można się naprawdę bardzo fajnie pobawić. Więc wchodzimy w drugi poziom. Oj, jak widać, trochę zamula w pewnych momentach. No więc co nam teraz wyjdzie? Na pewno jestem pewny pająki i szkiele-, szkielety będą, jest, są szkielety. A szkieletów nienawidzę. Szkielety są najgorsze potwory, których ostatnio nie lubię w Minecrafcie. O, już headshot. Dobra, szkielet. Ja do ciebie nic nie mam, ale wiesz. Zostawiłbyś mnie w sp-, ty z łuku, to ja też z łuku. O, już tam biją. Wow. Okej, gincie. No co to mi ze łuku? Dobra. Tam są jeszcze. Ja jestem lepszy w strzelaniu. Wow, zostałem jeszcze. Tam jest jeden. Okej, headshot. Headshot. Dobra. <laughs> Więc... O, coś tu jeszcze jest. Kurczę. Chamski szkieletor. No. Widzicie? E, może na początku to się nie wydaje trudne, ale potem naprawdę jeszcze z dwa poziomy to naprawdę jest masakra. Ja może jeszcze chwilkę teraz włączę sobie muzyczkę. Tylko którą, nie wiem, tą sobie włączymy. Mm, okej. Nie. Więc nie wiem, tą muzyczkę sobie włączymy. Nie wiem, w ogóle nie słuchałem tych płyt naprawdę jeszcze. O, okej. Więc kolejny poziom. Teraz zginę na pewno, więc <laughs> możecie się ze mnie śmiać. Okej, już jeden pajączek. A potem wychodzą te pająki niebieskie, takie jaskiniowe. Bo jak jestem głupi, zapomniałem w ogóle sobie najeść się.
Wow. Wow. Idziemy na górę się skampić, bo ja się tutaj boję. Okej, nie wiem, czy tak można, ale ja mogę wszystko. Jeszcze muszę zjeść, bo ja zaraz umrę. Wow, dużo ich jest. Ten T N T bym tak zrzucił. Nie wiem, czy nie macie za głośno, ale... Ale, ale co tam. Mam nadzieję, że będziecie mnie słyszeć, bo staram się tak troszeczkę głośniej mówić. Takiego headshota, takiego wow, dostał. Tam jest szkielet, to sobie już z nim poradzimy. O, dużo expa, już widać, mieliśmy zero, już mamy piąty, zaraz będzie szósty poziom. O, o, tu już jeszcze exp wszędzie leży, pełno itemów. O, kurde, ham. Nie, ja ci dam. Nie zadzieraj z Feldmanem. <laughs> Więc już mamy szósty poziom. E, no i tak, w sumie wam pokazałem, o co chodzi w tej mapce, jak ona wygląda. Chwilkę zagraliśmy, więc e, link do tej mapki macie oczywiście w opisie. I co mogę powiedzieć jeszcze, no mm, jaki debilowy zombiak. E, co mogę powiedzieć? Link do opi-, link do tej mapki macie w opisie, link do snapshota, na którym działa ta, ta mapka, też macie w opisie. Instalacji nie będę podawał, bo to jest po-, oczywiście bardzo łatwe, a jeżeli ktoś będzie miał problem, niech napisze w, w komentarzu. Więc tak, mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. E, mam nadzieję, że docenicie moją pracę i dacie łapkę w górę. A jeżeli nie masz mnie jeszcze w zasubskrybowanych kanałach, możesz to zrobić, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Więc ja was wszystkich serdecznie pozdrawiam. Trzymajcie się. Siem, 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 siema. Cześć.